Hmm, policja czuwa. <laughs> Cze. I inne dziwne auta. A my idziemy na demonstrację rowerową, która chyba nam akurat ucieka, bo żeśmy trochę za długo posiedzieli gdzie indziej. O, właśnie. W każdy ostatni piątek miesiąca masa krytyczna, czyli przejazd rowerzystów. Niby nielegalny, ale ochraniany przez policję. piętnaście po osiemnastej, jak widać, odjeżdżają. Kwadrans akademicki. Może jeszcze ich złapiemy na światłach. O, pojechali tam gdzieś już. Gdzie oni jadą właśnie? To jest pytanie. Okazuje się, że te przejazdy masy krytycznej to generalnie paraliżują miasto, bo jeżeli są jeszcze wyznaczone po drogach dwupasmowych, znaczy czteropasmowych, to wiadomo, że jeszcze jeżeli rowerzyści by się trzymali, tylko zajmowali jeden pas, a drugi był wolny, to jakoś można ich wyprzedzić. Natomiast w przeciwnym wypadku, to jak wjadą w taką wąską ulicę, ochraniani przez policję, że nie można ich wyprzedzić, tej zwartej kolumny rowerzystów, no to się robi po prostu, robi się korek, no. Więc może to jest taka lekka złośliwość w kierunku kierowców samochodów, ale moim zdaniem to powinna policja jakoś uzgadniać jednak te przejazdy po takich trasach, żeby to było bezpieczne i nie blokowało ruchu. A po prawej stronie Akademia Golfa na ulicy Marczukowskiej, a po lewej stronie stawy i tak dalej, więc no i tu pewnie teraz będzie problem, że nie da się tej kolumny wyprzedzić, więc się wszyscy będą za taką kolumną wlekli. No, pan się zdecyduje, czy w lewo, czy w prawo, kurna.
Nic nie będzie widać pewnie. Ale trochę ludzi przyjechało. No tylko pod słońce to nagrywanie trochę nic dobrze nie zobaczycie. No radiowóz z przodu, radiowóz z tyłu. I tak to wygląda. Może zaraz słoneczko się schowa, przynajmniej to coś będzie widać. O, na kamerze to lipa. Też nie za dużo będzie widać na kamerze. A generalnie obok jest droga rowerowa, <laughs> więc to też trochę powinni wybierać też takie trasy, żeby yy, na przykład domagać się, żeby te drogi rowerowe powstawały. Tutaj akurat droga rowerowa jest, więc mogliby jechać drogą rowerową. W sumie nawet chyba zgodnie z kodeksem drogowym powinni jechać tą drogą rowerową, a nie drogą samochodową. Więc tak naprawdę de facto policja mogłaby im wszystkim mandaty za to wystawiać. Zmieściliby się na drodze rowerowej, po prostu by się bardzo rozciągnęli, nie? I tu dalej na trasie też jest droga rowerowa cały czas, więc trochę takie trochę. Ech. Jak ja w dziewięćdziesiątym szóstym roku organizowałem przejazdy, to myśmy organizowali przejazdy rowerzystów po to, żeby właśnie yy, no organizowaliśmy przejazdy rowerzystów po to, żeby... A może ominiemy. A, to teraz autobus się wpieprzy, kurde. Zanim zabierze pasażerów, to organizowaliśmy przejazdy takimi trasami po to, żeby domagać się właśnie, żeby te drogi rowerowe powstawały. Teraz na dobrą sprawę to te drogi rowerowe w sumie istnieją, więc to jest taki dwadzieścia lat potem, to już taki trochę ruch jest generalnie za tematem.
Będzie próbował pewnie przejechać jeszcze na czerwonym świetle. Ja już nie mogę, bo nie jestem pojazdem uprzywilejowanym, że będę musiał poczekać na światło zielone. No, oni sobie tam pojechali dalej. Więc to generalnie niby, chociaż powinni jechać jednym pasem, to zakorkowują jednak Białystok, widać. O, tam widać na skrzyżowaniu zakrętkę robi już radiowóz prowadzący. Więc jednak zakorkowują miasto. Przed chwilą tu pan skręcił w lewo, się poddał. Wybrał inną trasę, bo zobaczył, że jakieś dymy się na drodze dzieją. O, widzicie, widzicie, widzicie. Dobra. No, może coś będzie widać w końcu. Przynajmniej jadą jednym pasem. Czyli nie jest źle. Ja, z przodu muzyczka nawet. Widzicie. No i tak to wygląda przejazd. Teraz oni będą zmieniać pas ruchu z kolei, bo będą jechać w lewo. Cały czas zamieszanie.